No hej, witam Was na kanale. Ostatnia część, jaką dzisiaj nagrywam, to zapełnianie portfela. Opróżniania nie było. <laughs> Tak jakby zostało 18 zł w monetkach, które poszły do wyzwania 100 kopert. A na nowy okres mamy 200, 300, 500, 600, 690 zł. To jest kwota na 2 tygodnie. Na wszystkie nasze kategorie, ale co się pozmieniało? Słuchajcie, troszeczkę się pozmieniało, ale to tak przede wszystkim w związku z tym, że po prostu <laughs> jest drogo. O, se podłożę, będzie mi wygodniej. I co się pozmieniało? No to na pewno pierwsza kategoria jedzeniowa. Dzieci mi rosną, <laughs> jedzą więcej, piją więcej, zwłaszcza mleka, bo kakao teraz to jest nowa faza, tak jak było na płatki śniadaniowe, tak jak było na różne tam inne, to teraz po prostu kakałko, kakałko. Także powinnam mieć chyba krowę na balkonie, żeby sobie tutaj te potrzeby im zapewniać. Się śmieję. Dieta Olka. Tutaj też dołożymy więcej, bo niestety wszystko rośnie znowu w górę. Mimo że są wakacje, to jakoś ceny warzyw są naprawdę wysokie. Kilo marchewki 8 zł. Gdzieniegdzie widziałam po 7. To samo brokuł czy kalafior już prawie po 10 za kilogram, za sztukę. Różnie to bywa, ale jakichś wielkich promocji na warzywa nie ma. Mięso tutaj charakterystycznie z królika też jest bardzo drogie, więc no, damy więcej, zobaczę. Jeśli coś zostanie, to po prostu trafi tu. Ale nie wiem, czy zostanie. Może znowu trzeba będzie jeszcze podnieść te progi, zobaczymy. Dom, tutaj damy 50. Z tego idzie głównie na chemię gospodarczą, jakiś tam domestos, płyn do naczyń, płyn do szyb, rolka papieru, <laughs> tego do sprzątania kuchennego. Jeszcze niedawno były po 9,99, teraz 15,99. Inflacja no niby się zmniejsza, ale po cenach żywności i takich dóbr pierwszej potrzeby to ja za bardzo nie widzę. Moja koperta personalna dostanie 50, takie małe kieszonkowe na drobne przyjemności. I nie omieszkam z nich korzystać. Czasem lubię sobie jakiegoś tam wafelka czy coś kupić przy zakupach. I dzieciaki dostaną 40, to jest tylko na słodyczowe zachcianki.
A nieraz jest, mama idzie do sklepu, to jest, a kup coś słodkiego. Nie ma problemu, macie swoje, z tego będziemy wydawać. I tak to się prezentuje na te najbliższe 2 tygodnie. Przy następnym cash stuffingu, przy następnym cash stuffingu chciałam powiedzieć, przy następnych pieniążkach zobaczymy, ile nam tu zostanie. Tutaj córa mi się budzi, już zaczyna coś tam marudzić. Więc zapinam portfel. I cóż, żegnam się z Wami serdecznie. Dziękuję za to, że jesteście, że wspieracie, że komentujecie. Czytam wszystkie komentarze i bardzo Wam dziękuję. Wielkie, wielkie serducho dla Was. Kocham Was bardzo i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!